Dzień dobry, witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Słuchajcie, śniegu napadało. Igor ma dzisiaj znowu odśnieżanie i mówi tak: mama, nie sprzątaj, bo ty mi robotę zabierzesz wtedy, ja przyjdę ze szkoły, to ja posprzątam. Więc wszystko czeka na Igora do odrzucenia, yy, zwłaszcza chodnik przed domem, bo u nas, wiecie, chodzą, słyszałam, i mandaty dają. A my z tą księżniczką, tu, tą, jedziemy teraz do galerii, bo yy, wsiądę do auta, to już Wam opowiem. Zapraszam na film. Już sobie Was włączę i Wam opowiadam. Jak widzieliście ostatnio, e, kupiłam Igorowi e, buty e, i przyszła paczka z cztery F, wszystko ok, ale wiecie co? E, kupiłam mu za duże, bo mówię, takie akurat to on się trzy razy wyśpi i będą za małe. No i kupiłam mu trzydzieści osiem rozmiar, bo do tej pory nosił trzydzieści siedem tam i pół, trzydzieści siedem. A on chłopak ubrał i są za małe. Oczywiście mogę to odesłać, ale nie ma tego modelu o rozmiar większego w całej Polsce. Znalazłam w trzech sklepach w Poznaniu, w Grudziądzu i nikt nie odbiera telefonów, co jest naturalne, tam nikt nie odbiera telefonów. I jadę teraz do Brodnickiej Galerii, do sklepu cztery F, czy oni by nie mogli przesunąć po prostu sobie z Grudziądza do mojej miejscowości, żebym mogła zakupić ten rozmiar większy, bo chłopakowi buty się podobają, mi buty się podobają, a rozmiaru nie ma, rozumiecie? No i widzowie, jeszcze jedna rzecz. Czekam na kuriera, bo te buty odsyłam. One były wysłane z Czeladzi, podejrzewam, że ze sklepu, z galerii, ale muszę je oddać, więc muszę jechać i nowe załatwić mu te buty. I teraz dzwonię do tego kuriera D P D, ja mam do niego numer i dzwonię do gościa, a gość nie odbiera. I teraz jadę po drodze, a tu tak, InPost, Poczta Polska, D P D nie ma, bo mnie teraz nie ma w domu, wiecie o co chodzi. A mam między dziesiątą a czternastą do odbioru tą paczkę, a jest jedenasta. No, także tak. Najważniejsza sprawa jest taka, że dziś przyjeżdża Sławomir, ale nie będę piekła serniczka. Znaczy będę piekła serniczek, <laughs> ale nie taki jak zwykle piekę serniczek, bo zamierzam zrobić wszystko tak, jak jest w przepisie, tylko za, nie wrzucę całych jajek do sera, tylko same żółtka, a, a białka ubiję na sztywno i później delikatnie w tą masę wmaceruję. Może będzie dzięki temu bardziej puszysty. No i będzie bez, bez bezy, tak, bez bezy, tak, bez tej, tylko zrobię czekoladę białą na wierzchu. I tak myślę, a Sławek mówi, czemu kombinujesz? Bo tak się kombinuje po prostu. Wyciągnęłam telefon, mówię, nagram moim widzom klip, ale wiecie, w galeriach to jest to, że ciągle grają muzykę, a muzyka jest na YouTubie niechętnie słyszana, więc nie nagramy za dużo. Nie Donia? O, to jesteśmy my. <laughs> Ona ciągle do luster mówi, że jest fajna.
O, nigdy nie mogę natrafić na ten schodek, widzowie. Donia, a ty możesz natrafić na schodek?
Tak.
<laughs> Donia może natrafić na schodek. Zobaczymy, czy tutaj mają... Aha, Dominiko.
Jak ja raz nie masz psychy tego podnieść.
<laughs> Nie mam i nie podniosę.
Ja mam. Znaczy ja miałam. Tego czasu.
Przywitałaś się z widzami moimi?
Nie, daj spokój.
<laughs>
Ciągle mnie nagrywasz.
Ciąg...
Kręcisz na mnie content ciągle.
Tak.
Wykorzystujesz
Ty, a my dobrze idziemy? Dobrze idziemy. Zawsze mi się tutaj myli, wiecie? Nie śmiej się. Tu na pewno też nie będą mieli, ale może przesuną nam.
to i to, i to, i to.
Jesteśmy w Empiku. Tu masz takie okulary świąteczne, jak lubisz. Są nauszniki czarne i siwe, z kubkami.
Wow, czemu nie ma beżowych?
Nie ma beżowych, bo ty byś chciała beżowe, dlatego nie ma.
Jak tu pachnie? Jakaś świeczka na pewno.
Idziemy.
Nie.
Wychodźmy stąd.
Jeśli jeszcze świąteczne.
Nie będziemy tych wstążeczek e, brać.
Co to za dziecko?
Idziemy stąd.
Gierki małżeńskie, gra planszowa ilustrowana rysunkami Andrzeja. Pomagam jak potrafię. O, to kto to miał? To Daria miała te dylematy. Fajne.
Fajne? Gra towarzyska.
Graliśmy w korku, jak wracaliśmy z Władysławowa.
Wow.
W korku, bo był korek.
Bo był korek. Książka to też dobry prezent, tak swoją drogą. I takie bukieciki z żelkami też jest dobrym pomysłem, tak by the way. I teraz tak, chcieliśmy przejechać przez Action, żeby mieć bliżej do domu, bo tam był korek, ale tu też jest korek. I wiecie co? I mówię tak, albo będziemy stali w korku na parkingu, albo zatrzymamy auto, bo akurat było miejsce parkingowe i pójdziemy do Action. No i zgadnijcie, na co wypadło. Na Action wypadło, a ponoć jest tyle ludzi, że masakra. No ale jak mam stać w korku, to pójdę do Action, zobaczę, co tam mają. Donia poleciała po bilet, bo tutaj też jest ten, wiecie, Że trzeba kupować bilety. No i zobaczymy, co tam jest. Moi drodzy, w Action szaszor taki, tyle ludu, że masakra. E, pokażę Wam, co kupiłam, bo tam nie mogłam Wam za dużo pokazać, bo wiadomo, miks, nie? Wiadomix. Teraz Was odstawię. Ja mam tutaj taki statyw. On jest... Są moje ulubione talerze, ale wiecie co? Tak tutaj, pokaż się widzom. Przez nią kupiłam tylko dwa, rozumiecie? Bo to dwanaście ziko za sztukę.
Ja wam mogę pokazać naszą szufladę.
Nie będzie pokazywać szuf-, szuflady.
Pokazujemy to teraz.
Nie, nie trzeba.
Otwieramy szufladę.
Ja mam jeszcze...
Le- ledwo co chodzi.
<laughs> Ja mam jeszcze taki tutaj, nie?
Ledwo co to chodzi w ogóle. Proszę bardzo. Tu jest jedna miseczka biała. Cztery miseczki kolorowe.
Wymyśliła teraz.
Tutaj mamy takie miseczki, dwie.
To jest nieprawda.
Tutaj mamy kolejne miseczki szare, takie. Tu mamy, słuchajcie, dziesięć tysięcy białych malutkich miseczek. Tu mamy miseczkę białą kwadratową. Tu mamy dwie szare, takie mamy dwie.
Dobra. Jedna, dobra, cicho, bo zagadała. To są głębokie talerze, takie jak kiedyś były i mi się podobają i ja wrócę po te talerze. Były, słuchajcie,
No, wrócisz. Jak zmieścisz tu coś, to wrócisz.
były w zieleni, w szarości, w bieli, chyba, chyba tyle zauważyłam.
W granacie było jeszcze.
I w granacie to cztery. Słuchajcie, one są, to jest tak fajna porcelana, ona jest taka ścisła, nie jest taka porowata jak ta ikeowska. Zmywarka przyjmuje wszystko, czyści i one są podobne, jakaś Wicka mi przysłała na, no wiecie gdzie, na aukcjach internetowych, co nie, ale tam zestaw kosztuje prawie sześćset złotych. To nie, sobie pomyślałam, tym bardziej, że nie można kupić sobie sześciu talerzyków małych, tylko, tylko by trzeba wziąć całość, a całość to mogłoby jednak nie zmieścić się. Dlatego ja jeszcze wrócę po te miski, to nie jest moje ostatnie słowo.
No. Nie.
Oczywiście, jeżeli tu jest szare, no to jest grafika taka. Jeżeli była biała, to ta grafika była taka grubsza, jak mam w dużych talerzach. Dlaczego hałasujesz na moim vlogmasie?
Kawę robię.
Ona hałasuje na moim vlogmasie i, i moi widzowie, kupiłam takiej prześlicznej urody szklaneczki. One tak wyglądają, jakby były do łychy, ale nie sugerujcie się tym, bo u mnie to może być do wody równie dobrze. No są chyba cztery z groszem kosztują za jedną, ale naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Kupiłam sobie ich sześć. Sześć. I te gąbeczki. Lubię je, wiecie, bo one są takie spore i y, niskie, nie takie wysokie jak te starsze. Te wolę. Te są super i te kupiłam. I to są wszystkie zakupy z Action. To wszystko przez Dominikę było. Jeszcze naciągnęłam je Dominika na taką wielką filiżankę, a w tamtym roku kupowaliśmy taką samą, nie wiem czy nie w Pepco i...
I ją stłukłaś.
Albo ty.
Nie, ja nie tłukę rzeczy.
Albo ty. No i filiżanka.
Jesteś na vlogmasie. <laughs>
Ale słuchaj, no, bo ja mam obiad.
A jaki?
Dla mnie?
Tak, przygotowałam świeże kluski, tak, świeże
Dla mnie masz obiad?
A jak?
kluski.
Ale kluski z czym?
Z czarniną.
Mam czarninę z szarymi kluskami.
A co za szklanki ładne kupiłaś sobie?
A, no mówię widzom, jakie uprzejme te szklanki, fajne.
Bardzo ładne. Mhm.
cztery dwadzieścia coś z groszem.
Ale to są do zimnych napojów, słuchajcie, nie?
No tak, tak, no przecież wiesz, do zimnych.
Dobra.
Zobacz, dostali tą porcelanę, jaka ona jest luksus.
Ona już poszła.
Mamo, to ja do ciebie mówię. No już idzie.
A jeszcze coś kupiłaś?
No zobacz, jakie fajne.
Aha, no.
A Donia mi kazała tylko dwie kupić, a ja chciałam kupić sześć.
Bardzo ładne, one są takie
piętnaście może.
Po dwanaście złotych za sztukę. Fajne, nie?
fajne.
Ale wiesz, jakie one y, są twarde i...
Takie głębsze jak tamte trochę, nie?
No, są super.
Są?
Trzeba wrócić tam. Moi widzowie, wróciłam właśnie od mamy i zjadłam tą czerninę. Była przepyszna. Ja nie wiem, jeżeli wy nie jedliście, to ja bym mogła ją zaprosić na mój kanał, bo ja ugotowałabym, ale moja mama chyba ugotuje lepszą. Z suszonymi owocami.
Gość specjalny u Ewy vlog.
Z... Specjalne wydanie. <laughs> Słuchajcie, przepyszna, z szarymi kluskami, świeżutkimi, cieplutkimi, czarnina i mięso z kaczki gotowane ze śliwkami. Uwielbiam, uwielbiam. Sławomir namówił moje dzieci, żeby tego nie jadły, więc mama zawsze jak gotuje, to tylko woła mnie i szwagra, bo tylko my jemy. Moja siostra nie lubi, Sławek nie lubi, moje dzieci nie i mojej siostry dzieci też nie. Tylko <laughs> ja i szwagier jemy tą czarninę u mamy. Miód. Wieniec z drzwi, Donia mówi, nagram cię od środka, bo ja mówię, chodź nagram widzom wideo. No od środka cię nagram. Od środka nic nie widać, chodź. To mama by chciała na łatwiznę iść.
W garażu.
Igor, nie rysuj mi drzwi garażowych, właśnie. Musisz... Nie, nie rysuj drzwi garażowych.
Co?
Nie rysuj drzwi garażowych. Nie możesz tak po drzwiach garażowych. O. Nie? Musimy go zanieść. Ty go zaniesiesz do domu, misia? Jesieniarskie rzeczy już są spakowane do tej skrzyni.
A niedawno tam było rozstawione.
No, tutaj muszą wystawać, bo to są takie do wazonu. One się nie zmieszczą całe. Przyjdzie Sławek i je schowa do piwnicy i wyciągnie mi bożonarodzeniowe.
Chciałam jeszcze zauważyć i powiedzieć Wam w sumie, że ten okres przedświąteczny jest bardzo zabiegany, pewnie u każdego, nie tylko u nas. I będziecie mogli zobaczyć mnie bardzo często bez make-upu, bez jakiejś y, zrobionej fryzury w kitce zwykłej, bez makijażu zasuwającej na szczocie. Więc y, musicie brać na to poprawkę. Drodzy moi, mamy już a, popołudnie późne, wiecie, na dworze to jest ciemno. I wiecie, co zrobiłam? Poszłam do piwnicy, już mówię, nie będę czekać za tym Sławomirem, bo jemu schodzi jak zwykle. Zaniosłam sobie te jesieniarskie ozdoby wszystkie do piwnicy. Od razu na powrocie, żeby nie chodzić na pustych przebiegach, przyniosłam trochę tych bożonarodzeniowych. I tak wystawiłam co po niektóre i wiecie, tak siedzę i mnie nic nie inspiruje. <laughs> Ale nie bójcie się, zainspiruje mnie. Pomyślę, popatrzę i będzie dobrze, ale na razie to mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Tak to wygląda na razie. Tu stoi, tu stoi, postawiłam, bo już nie wiedziałam, gdzie mam ustawiać, a nie chciałam na podłogę, więc tak, no. Ale na stół założyłam już taki bieżnik, wiecie, kupiłam go w Pepco, on kosztował parę złotych, nie pamiętam ile, myślę, że około dziesięciu. Bardzo fajny jest, bardzo fajnie się wyprasował i nawet, nawet mi się podoba.
Nie.
Jedziemy po tatę. Nie muszę Wam powiedzieć, kto już by chciał jechać samochodem, ale nie pojedzie tym razem, nie Igor?
Jak to nie?
My jedziemy.
Ja już ubrałam buty.
Merry Christmasowa wycieraczka już czeka w pogotowiu, bo przed domem będziemy robić za dnia, bo nie będziemy się denerwować.
Dawaj, kluczyki.
Co nie? Nie trzeba mieć kluczyka, wystarczy być blisko mnie. <laughs> Idziemy.
Ale pizga.
Co ty powiedziałaś, gówniaku?
Ale zimno.
No, <laughs> tak myślę właśnie. Zimno i to jeszcze ja, aż się szkli. Jest mróz, Igor. Nie rób jej nic. Zostaw Donię.
O nie! Zimno mi teraz wpadło mi do tego!
Ła! Do czego ci wpadła? To mama...
Do pleców!
Do pleców i Igor.
Królewna Śnieżka.
<laughs> Ona ma tu dziurę. Ona ma tu dziurę. Ty nie widziałeś tej dziury.
Zrewanżowałem się. Ale ja nic nie zrobiłam ci!
Teraz przyjedziemy, przyjedziemy, to go umyjemy tym śniegiem.
Jo, jo.
Dobra, Donia? Chcesz prowadzić tą furę?
No tak, tylko musisz mi...
A, zapomniałam!
Ej!
Underneath the mistletoe, and I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down, And the storm is on its way, but as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Another year went by, but the difference this time is that ever since July,
Tu jest. <laughs> Widziałam gołe plecy twoje.
Gołe?
Gołe.
No widzisz.
Co tam robisz? Nie wolno. Nie do... Do samochodu śnieg. Co jeszcze? Co jeszcze byś chciał? Do samochodu śnieg?
No.
<laughs> Po co on tam wszedł jeszcze? Co on będzie robił jeszcze?
Nie.
A, on się jeszcze tam kręci, jak smród po gaciach.
O, co?
Chce najechać tam w to miejsce, wiesz, oni tak zawsze cyrklują. Aha, zgasły światła.
No nareszcie. O kur...
<laughs> Przewróć się, przewróć.
Gdzie leci?
Co zrobiłeś?
Urwałem sopelki.
Sople lodu, tylko do auta nie włóż, bo wiesz, to nie jest śmieszne.
Donia, otwieraj.
Znowu widzę jego plecy. Czapka i gołe plecy. Chodź, gościu. Pomóż, pomóż, a nie.
Dobra, laptop to tam wrzucić.
Połóż przede wszystkim, bo on jak postawisz go, to on, wiesz, jak auto ruszy, to się przewróci.
'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.